Nałożyliśmy gładzie tutaj, które już wyschły przez parę dni. Czy dlaczego ty się śmiejesz?
Bo ty się patrzysz.
To czemu się śmiejesz? No, ty już nagrywasz, tak powiedz coś, to, to fajnie, dobrze.
Tak?
Zaaplikowaliśmy gładzie, które wyschły, schły już sobie ładne parę dni. Można było je bezpyłowo wyszlifować na mokro gąbką. Można też je wyszlifować na sucho i też bezpyłowo. Do tego mamy taki sprzęt FESTOOL. To jest PLANEX dwa, popularnie zwany. To jest model L H S dwa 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 pięć E Q I. I do tego w komplecie mamy odkurzacz trzydziestosześciolitrowy C T L trzydzieści sześć E A C. Sama szlifierka jest bardzo fajna, bo ma dookoła talerza podświetlanie lampą L E D, dzięki czemu widzimy przy ścianie wszystkie niedoskonałości. Jak przyłożymy tutaj, to widzimy, jak ta gładź wygląda i sobie możemy ją później bardzo ładnie wyszlifować na gładko, także później żaden świecący L E D już nas nie zaskoczy. No to na razie tyle. Później może jeszcze powiem coś więcej o tym sprzęcie. Yy, póki co w timelapsie wyszlifujemy te wszystkie ściany i sufit.
I've been counting down the days, counting down the days to get out. I've been looking for a way, looking for a way from this town. And you're too far away, you're too far away to help me now. So I'm counting down the days, counting down the days to get out. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, far from the end. So I'm full speed ahead, full speed ahead, full speed ahead. I've been staring at the sun, staring at the sun in my eyes.
I've been keeping on the run, keeping on the run every night. But you're too far away, you're too far away to see the signs. So I'm staring at the sun, staring at the sun till I'm dry. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, far from the end, so I'm full speed ahead.
No i udało nam się to w miarę wypłaszczyznować ściany. To jak widać za mną pod ledem z ziemi ściana wygląda w miarę gładko. Niestety nie uda się zrobić tego tak perfekcyjnie, jakby się zrobiło na równej ścianie, bo te ściany są bardzo krzywo i te gładzie no, są jakie są. Natomiast zrobione jest wszystko, co w naszej mocy. Jeszcze jak farba to przykryje, Flügger na przykład, to będzie taka fajna, grubsza warstwa i pod ludzkim okiem, gołe oko nie będzie widziało tutaj zbytnio jakiejś niedoskonałości. Także y, jestem zadowolony z efektu. No i będziemy działać dalej, czyli akryl y, z gruntowaniem przed farbą, y, no i malowanie. Tu jeszcze w półce jakaś półka z płytki pewnie z ceramicznej, listwy przysufitowe zostały, także będzie z tym wygodnie. I przypodłogowe, i wykładzina, i chyba tyle. Jeszcze lampa gniazdka i włącznik. I byłby koniec. Jeszcze co do Festoola, on ma taką fajną rzecz, że wszystko, co się świeci na zielono, wszystko, co ma zielony kolor, jest do dotykania przez naszą rękę, czyli możemy majsterkować przy wszystkim, co jest zielone. Czyli tutaj na przykład mamy włącznik odkurzacza po prostu manualny lub, lub automatyczny. Autoclean, czyli mm, automatyczne otrzepywanie filtra. To przy szlifowaniu żyrafą na przykład odkurzacz sam otrzepuje filtr i dzięki temu ten pył nie zbiera się i nie wraca przez żyrafę i cały czas możemy sobie operować tylko przy żyrafie, przy odkurzaczu już nie musimy i działamy bezpyłowo. Mamy regulację yy, siły ssania.
Generalnie w innych odkurzaczach tutaj na tym pokrętle jest odzna- jest, są oznaczenia liczbowe, które oznaczają po prostu średnicę węża tej rury. Tutaj mamy przesuwak, czyli osłonę rury. Tutaj jak ściągniemy rurę, to widzimy w środku, że możemy sobie zatkać po prostu ten dopływ powietrza do zbiornika, żeby na przykład gips zebrany z żyrafy nie dostawał wilgoci i nam się nie wiązał w środku. Pod spodem mamy jeszcze taki, takie jakby zwolnienie hamulca. Czyli, czyli teraz odkurzacz stoi sobie na takim hamulcu, nie jeździ nam, a tą dźwignią sobie możemy zwolnić ten hamulec i odkurzacz ponownie sobie jeździ. Dalej na zielono mamy samą wtyczkę żyrafy, że możemy nią sobie operować. Tutaj takie jeszcze klipsy na uchwyt do odkurzacza. Tymi klipsami te klipsy ściągamy sobie i ten uchwyt, jak nam jest niepotrzebny, to, to możemy go sobie ściągnąć. Ja go lubię, bo na nim mogę sobie położyć samą żyrafę. Ona sobie wisi w powietrzu i nie musi leżeć na podłodze i zbierać na tarczę niepotrzebnych pyłów. Z drugiej strony też klips na ten uchwyt i w odkurzaczu zielonych elementów tyle. Co do samej żyrafy. Sama tarcza, którą, która jest na rzep i ją się tutaj zmienia. Ja tu mam gradację sto osiemdziesiąt, pokrętło, czy moc przysysania właściwie, właściwie chyba siła przysysania. Mamy tutaj ikonę sufitu i ikonę ściany. Do sufitu używałem tego teraz sobie. Mm, moc przysysania jest większa. Jakby żyrafa podejmuje mniejszy wysiłek, żeby być bardziej przyssana do sufitu i odciążyć nam ręce i ramiona. Dalej mamy blokadę którą sobie zwalniamy i te elementy rącz, rączka od samej żyrafy. Dobra. Tak, ta żyrafa generalnie się składa. Rozłączają się tutaj te elementy. Tutaj widzimy, mamy styki elektryczne. Tu i tu. I mamy komorę do odkurzacza ssącego. Dalej na zielono mamy dźwignię taką do, do przytrzymywania rury odkurzacza. Generalnie średnica tej rury odkurzacza jest szersza niż przeciętne odkurzacze domowe i te mniejsze przemysłowe również. Więc ta żyrafa może nie być kompatybilna z takimi mniejszymi odkurzaczami. Dalej mamy na zielono kabel. On, ten kabel się też ściąga ręcznie. Taka wtyczka. Później mamy regulację obrotów od jeden do sześciu. Pierwszy przycisk to jest łączność Bluetooth. Generalnie cały osprzęt łączy się z naszym telefonem przez moduł Bluetooth. Co do funkcjonalności to sobie możecie poczytać na stronie producenta. Następny przycisk to jest uruchamianie lampy L E D. Tutaj niżej jest włącznik. On się po prostu włącza, nie trzeba tutaj nic trzymać. Oprócz tego jeszcze mamy sam organizer. Zielone elementy są te tutaj. Zwalniamy, odblokowujemy i mamy w środku tutaj trumnę dla naszej żyrafy. Ja mam tutaj tarczę, jest jeszcze taka przedłużka, dodatkowe ramię do żyrafy. Dzięki temu żyrafa może nam sięgać na większe odległości. Z samej żyrafy, z samego zestawu jestem bardzo zadowolony. Bardzo nam się sprawdza. Dzięki niemu możemy robić gładzie dużo dokładniej niż byśmy robili to ze zwykłymi lampami i żyrafami z marketu na przykład. No i to na tyle. Dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnych materiałach. Dawajcie łapki w górę lub w dół, komentujcie, subskrybujcie. Pozdrawiam, trzymajcie się. Na razie.